Radni PiS podpisali się pod wnioskiem starosty bełchatowskiego o odwołanie Grzegorza Gryczki ze stanowiska wicestarosty.
Jest pierwszym krokiem do zerwania koalicji.
Procedura wymaga, aby z takim wnioskiem przed głosowaniem zapoznali się radni. Podczas dzisiejszej nadzwyczajnej sesji zebrania na sali osoby nie będące radnymi o powodach odwołania nie dowiedzieli się nic. Przewodnicząca Rady Powiatu Dorota Pędziwiatr poinformowała jedynie, że radni otrzymali takie uzasadnienie.
I przechodzimy do kolejnego, drugiego punktu. Zapoznanie się z wnioskiem starosty o odwołanie członka zarządu powiatu w Bełchatowie, wicestarosty. Czy pan starosta jeszcze coś do tego wniosku? Dziękuję. Szanowni Państwo, otrzymali Państwo wniosek.
Wnioskodawca starosta Waldemar Wyczachowski przed kamerą o powodach próby odwołania Grzegorza Gryczki mówić nie chciał. Poza nią powiedział jedynie, że jest to decyzja polityczna, a nie merytoryczna. Chętnie za to na forum o tej sytuacji mówił Grzegorz Gryczka, między innymi o tym, że to koniec koalicji.
Panie starosto, koledzy radni. Szkoda, że nie usłyszałem dzisiaj na tej sali uzasadnienia troszeczkę szerszego, ale się mogłem tego spodziewać. Szkoda również, że brak było cywilnej odwagi do tego, aby na ten temat porozmawiać, porozmawiać z koalicjantem, z przewodniczącym, prezesem ugrupowania, które tworzy koalicję. Dzisiejszy wniosek, który został przedstawiony przez starostę powiatu bełchatowskiego, jest pierwszym krokiem do zerwania koalicji z ziemią bełchatowską. Drugi krok to będzie oczywiście odwołanie wicestarosty. Nie mam absolutnie wątpliwości, że tak się stanie. Ale ja, drodzy Państwo, chciałbym, znaczy na podziękowania jeszcze będzie czas, ale chciałbym powiedzieć, że z podniesioną głową i z dumą opuszczę gabinet wicestarosty w Urzędzie Starostwa Powiatowego w Bełchatowie. Z poczuciem dobrze wykonanej pracy, z poczuciem dobrze wykonanych obowiązków. Ja myślę, że to przede wszystkim ocenią mieszkańcy powiatu bełchatowskiego. Wszystko to, co robiłem, wszystko to, co robiliśmy razem z radnymi, radnymi ziemi bełchatowskiej, było skierowane dla dobra mieszkańców powiatu i miasta Bełchatowa i wszystkich pozostałych gmin. Drodzy Państwo, nie chciałbym się tutaj użalać nad sobą, absolutnie nie. Tak jak powiedziałem, z podniesioną głową wysłuchałem, może inaczej, wysłuchałem braku uzasadnienia. Chciałbym jeszcze, drodzy Państwo, poinformować również Was, my, że porozumienie koalicji, koalicyjne, które zostało zawarte między Prawem i Sprawiedliwością, reprezentowanym przez przewodniczącego PiS w Bełchatowie pana senatora Wiesława Dobkowskiego i Stowarzyszeniem Ziemia Bełchatowska, reprezentowanym przeze mnie, zostało podpisane, w którym jest wyszczegółowione, kto rekomenduje do zarządu, z której strony koalicjanta rekomendowane są osoby do zarządu. I ta koalicja nie będzie istniała i jeżeli ktoś mówi w mediach, że koalicja trwa, to ja bym to nazwał jakąś schizofrenią polityczną.
Dzisiaj nastąpił pierwszy krok. Na zapewne nastąpi i drugi. Zobaczymy kiedy. Ma, jeszcze nie mam informacji, kiedy nastąpi i będzie zwołana sesja nadzwyczajna, bo rozumiem, że czas goni i należy szybko wymienić wicestarostę. Ja to rozumiem. Być może są jakieś tam e, zadania, które PiS chce zrealizować bez, obecno, bez obecności koalicjanta.
Wniosek o odwołanie głosowany będzie trzynastego maja w piątek o godzinie trzynastej. Przynajmniej na tą chwilę takie są oficjalne informacje.